W tym zadaniu będziemy rozwiązywali ostrosłup prosty, czyli taki, na którego podstawie możemy opisać okrąg. Ponadto środek tego okręgu jest jednocześnie spodkiem wysokości ostrosłupa. To jest ten punkt. Nazwę go literką S. I to zapamiętajcie z tego zadania, że każdy ostrosłup prosty spełnia te dwa warunki. Ponadto wysokość tego ostrosłupa jest równa osiem centymetrów i w podstawie mamy trójkąt prostokątny równoramienny. Może zacznijmy obliczenia od podstawy, ponieważ tutaj możemy od razu wyznaczyć długość odcinka A B. Skoro to jest trójkąt prostokątny równoramienny, to oznacza, że jest to trójkąt typu czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt stopni, gdzie przeciwprostokątną liczymy o, z takiego wzoru a pierwiastek kwadratowy z dwóch. Tak jest najszybciej. Moglibyśmy też policzyć z twierdzenia Pitagorasa, ale tak jest wolniej. No i w miejsce literki A wstawiam długość ramienia, wymnażam przez liczbę pierwiastek kwadratowy z dwóch, otrzymuję sześć razy dwa, to się równa dwanaście centymetrów. Punkt S jest zarazem środkiem odcinka A B, więc jeśli ten odcinek o długości dwunastu centymetrów podzielimy na pół, to tutaj otrzymamy sześć centymetrów. Załóżmy, niech to będzie ten odcinek B S i tutaj też. I teraz wprowadźmy tutaj taką niewiadomą x. Tym x-em będziemy oznaczali długość krawędzi tego ostrosłupa. To należy policzyć w zadaniu. Długości krawędzi bocznych. No więc tutaj wystarczy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. X kwadrat to się równa osiem kwadrat dodać sześć kwadrat. X kwadrat to się równa sześćdziesiąt cztery dodać trzydzieści sześć. X kwadrat to się równa sto. Pierwiastkujemy obustronnie. Tutaj otrzymamy wartość bezwzględną. Pamiętajmy o tej własności, że cokolwiek, co trafia pod pierwiastek kwadratowy, zawsze zamienia się w wartość bezwzględną. Natomiast z prawej strony mamy dziesięć, tak? Bo pierwiastek z liczby sto to jest dziesięć. X-em oznaczamy długość odcinka. Długości odcinków są liczbami dodatnimi, więc wartość bezwzględną możemy opuścić. No i stąd otrzymujemy taką długość krawędzi. Więc każda krawędź w tym ostrosłupie ma długość równą dziesięciu centymetrów. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!